Michał, pomóż mi skonfigurować Binance'a.
To bajecznie proste, choć Ci pokażę parę sztuczek bezpieczeństwa, natomiast pamiętaj, to nie jest porada inwestycyjna. Startujemy, zakładamy Wasze nowe konto na Binance, użyjemy do tego adresu e-mail, natomiast drugą opcją, której też możecie skorzystać, jest użycie Waszego numeru telefonu. Na potrzeby tego kursu nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ i tak później będę pokazywał, w jaki sposób dodać numer telefonu, ze względu na to, że będziemy chcieli w opcjach bezpieczeństwa włączyć uwierzytelnianie dwuskładnikowe. Jak widzicie poniżej są także inne opcje do wyboru, czyli Kontynuuj z Google lub Kontynuuj z Apple. Natomiast ja odradzam Wam, abyście Wasze konto na Binance łączyli z kontami firm trzecich. Chciałbym, żebyście tylko Wy byli właścicielami Waszego konta. Jeżeli oglądaliście poprzedni filmik, możecie skorzystać z linku afiliacyjnego, który wkleiłem poniżej tego filmiku. Macie tutaj już drugi adres otworzony. Ten link wpiszę po prostu numer referencyjny naszego polecenia. Tutaj już mam uzupełnione konto. Klikamy dalej. Jeżeli skorzystalibyście z linku po prostu na Binance, także nasze ID referencyjne możecie kliknąć. Dalej widzicie, że na adres, który podaliście podczas rejestracji, został wysłany sześciocyfrowy kod weryfikacyjny, który musimy tutaj wklikać. Jeżeli byście podali numer telefonu, dostaniecie taki kod SMS-em. Ja już taki kod ze swojego e-maila skopiowałem, a więc wklejam go tutaj i przechodzimy do ustalania hasła. Tworzymy hasło. Wiemy, że musi składać się co najmniej z 8 znaków, musi być jedna cyfra i jedna wielka litera. I potwierdzamy dalej. Konto zostało utworzone i klikamy gotowe, aby na takie konto wejść. Ja kliknę sobie, że nie chciałbym pozostawać zalogowany, aby za każdym razem można było się zalogować ponownie. Jest to dla mnie bezpieczne, bo z takiego komputera waszego niekoniecznie korzystacie tylko wy. Jak wspominałem w poprzednim filmie, Binance będzie wymagał od Was zweryfikowania waszej tożsamości. I taka weryfikacja będzie polegała na tym, że będziecie musieli wysłać do Binance'a zdjęcie swojego dowodu osobistego przodu oraz tyłu, bądź paszportu, oraz będziecie musieli dodatkowo, aby zweryfikować Wasz adres zamieszkania, wysłać do nich rachunek na przykład za telefon bądź za prąd. Zaznaczone mamy już miejsce naszego stałego pobytu, w moim wypadku jest to Polska. Tak jak wspominałem, musicie przygotować pewne dokumenty. Klikamy kontynuuj. Możecie pobrać aplikację Binance na telefon. Gorąco polecam, ponieważ jest bardzo przejrzysta, łatwo się z niej korzysta i możecie większość operacji wykonywać z komórki, nie uruchamiając telefonu, ale my tutaj na tę potrzeby tego filmu będziemy kontynuowali to na komputerze. Po kliknięciu dalej przeniesie Was Binance na stronę, gdzie musicie uzupełnić informacje osobiste. Uzupełniacie imię i nazwisko, wpisujecie datę urodzenia. Specjalnie utworzyłem naszego Sylwestra testowego, który w tym roku skończy 40. Klikamy dalej i tak jak wspominałem Wam już wcześniej, na tym etapie będziecie musieli dokonać weryfikacji tożsamości za pomocą jednego z dokumentów paszportu bądź dowodu osobistego, plus dodatkowo będziecie musieli zrobić sobie selfie. I możecie zrobić to w sposób dwojaki. Skorzystać z komputera, nawet jeżeli nie macie kamery, będziecie musieli wtedy zuploadować zdjęcia waszego dowodu przodu i tyłu na serwer oraz wykonać zdjęcie i także je przesłać. Natomiast możecie, tak jak na wcześniejszym kroku, skorzystać z aplikacji, zainstalować ją, tam się zalogować i korzystając z aparatu telefonu komórkowego zrobić skan swojego dokumentu tożsamości oraz zrobić sobie selfie. Wybór należy do Was, my klikamy dalej, żeby zrobić to na komputerze. Ponieważ w Stanach Zjednoczonych panują zupełnie inne przepisy niż w reszcie świata, jeżeli chodzi o kryptowaluty, jak wiecie, bądź może nie wiecie, Binance posiada swój oddział Binance US, który jest dość mocno atakowany przez rząd Stanów Zjednoczonych, więc musimy tutaj potwierdzić, że my akurat nie jesteśmy mieszkańcami Stanów Zjednoczonych. Wybieramy kraj, w którym został wydany nasz dokument tożsamości i wybieramy, jaki jest to dokument. Po kliknięciu dalej zostaniecie przeniesieni do ekranu, gdzie będziecie mogli załadować wasz dowód osobisty bądź użyć kamery laptopa, żebyście mogli taki dowód zeskanować. Natomiast ja już dalej tego kroku nie będę wykonywał, ponieważ nie mam takiego testowego dowodu osobistego, a nie chciałbym tutaj zakłamywać. Więc klikam zapisz oraz wyjdź. Jak widzicie, uruchamia się pulpit. Jak widać na załączonym obrazku tutaj, jestem niezweryfikowany.
Natomiast Wy, jeżeli dokonacie weryfikacji, pojawi Wam tu się zielone okienko i będziecie zweryfikowani. Weryfikacja trwa zazwyczaj do 48 godzin, natomiast Binance działa bardzo sprawnie, więc jeżeli prześlecie dokumenty, możecie się nawet w przeciągu godziny spodziewać tego, że Wasze konto zostanie zweryfikowane. Ja zakładam, że Wasze konto jest już zweryfikowane, więc możemy przejść do najważniejszej części tego filmu, czyli do ustawień bezpieczeństwa. Klikamy tutaj bezpieczeństwo, tak samo możecie zrobić to na swojej komórce. I teraz interesują nas konkretnie te trzy opcje, czyli musicie dodać numer telefonu, musicie dodać także aplikację uwierzytelniającą, czyli albo Google, albo Binance Authenticator. Aby dodać aplikację uwierzytelniającą, klikacie tutaj w Zarządzaj, wybieracie tą opcję i wpisujecie kod weryfikacyjny e-mail. I teraz po tym, jak wpisaliście już kod z waszego e-maila do autoryzacji, widzicie, teraz pojawia Wam się kod QR, bądź na dole macie link do skopiowania, który musicie wkleić bądź zrobić zdjęcie kodu QR za pomocą Waszej aplikacji Google Authenticator. Instalujecie ją na swoim telefonie ze sklepu Play i wystarczy wpisać ten kod bądź za jej pomocą skopiować ten kod QR. Gdy te trzy opcje są włączone, możecie czuć się bezpiecznie i w swobodny sposób korzystać z Waszej giełdy Binance.
Jestem przekonany, że świetnie poradziłeś sobie z poprzednimi lekcjami i jesteś już posiadaczem Ledgera, potrafisz posługiwać się jego oprogramowaniem, a teraz już jesteś zarejestrowanym oraz zweryfikowanym użytkownikiem największej giełdy kryptowalut na świecie. Przed Tobą otwiera się brama do zakupu Twoich kryptowalut oraz ich przechowywania na Ledgerze. Będę Ci pokazywał w następnych filmach, w jaki sposób to zrobić. A jeżeli jeszcze nie obserwujesz naszych social mediów, zapraszam, wszystkie linki pod spodem. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, zapraszam do subskrypcji, kliknij w subskrypcję oraz w dzwoneczek. A jeżeli jesteś zainteresowany mentoringiem oraz współpracą, wszystkie informacje znajdziesz na naszej stronie bcademy.pl. Zapraszamy do współpracy i do zobaczenia.